Właśnie trwa kolejny tegoroczny Steam Next Fest. Jeżeli nie wiecie, to fantastyczna rzecz i świetne wydarzenie na Steamie, ponieważ dostępnych jest wtedy w tym okresie takich Next Festów kilkaset albo nawet ponad tysiąc dem wersji demonstracyjnych przeróżnych gier, głównie gier indie, ale nie tylko. I w każdym razie ten materiał w tym tygodniu postanowiłem tak wyjątkowo poświęcić właśnie na polecenie wam paru demek. No i oczywiście w komentarzach pod tym filmem polecajcie dema, które wam się spodobały, a o których ja tutaj nie opowiedziałem. A zaczniemy od Flick Shot Rogues. Jest to gra bardzo, no, zwracająca uwagę przede wszystkim sposobem rozgrywki. Walka to jest podstawa tutaj i trafiamy na kolejne areny, na kolejne plansze, gdzie mamy pokonywać wrogów. Tylko że ta walka jest bardzo wyjątkowa, ponieważ nie chodzi tutaj o wciskanie przycisku ataku, a o dosłowne strzelanie naszą postacią, naszym bohaterem jak z procy we wrogów po prostu. Więc y, przeciągając na przykład, chwytając bohatera, pionek, który go symbolizuje, y, przeciągamy go na mapie w określony, w określony sposób i dzięki temu jakby wystrzeliwujemy go właśnie jak z procy, żeby się odbijał po całej mapie, bo na przykład jeżeli wycelujemy w ścianę, to się odbijemy od tej ściany i musimy tak wycelowywać, żeby trafiać we wrogów, czasem żeby ich omijać, bo na przykład niektóre walki polegają na tym, żeby jak najszybciej dotrzeć do dowódcy, którego jak zabijemy, no to jego pobratymcy, jego podwładni po prostu uciekną i zacznie się druga faza gry. Wymieniamy sobie też postacie, bo mamy jedną postać, która zadaje obrażenia, że tak powiem, no po prostu kiedy uderzymy nią w, we wroga, to wróg dostaje obrażenia. Oczywiście im bardziej naciągniemy, że tak powiem, procę, z której strzelamy, tym większe obrażenia. No ale potem szybko odblokowujemy drugiego bohatera, który na przykład nie zadaje obrażeń bezpośrednich od uderzenia, tylko te obrażenia zadaje obszarowe już po tym, jak się zatrzyma. Więc to wszystko wpływa na to, jak gramy, jak planujemy daną walkę, kim zagramy najpierw, bo tych bohaterów możemy wymieniać, wymieniać w każdym momencie. To działa trochę jak w serii Trine, że drugi bohater automatycznie pojawia się w miejscu poprzedniego i możemy właśnie ich wymieniać w dowolnym momencie. Bardzo fajna sprawa, naprawdę mi się spodobało gameplayowo i chętnie na pewno zagram w pełną wersję. Flick Shot Rogues wylądowało już na, na mojej wishliście na Steamie. Drugie demo, które chciałem wam polecić, to jest Hark the Ghoul. Piękna nazwa, piękny tytuł, ale w każdym razie jest to gra, którą z początku myślałem, że to będzie Souls-like. Na szczęście, na szczęście, to brzmi tak, jakbym nie lubił Souls-like'ów, ale no dużo już ich trochę jest. W każdym razie Hark the Ghoul to jest gra, po prostu gra akcji F P P, trochę z takim zacięciem gier trudniejszych. W każdym razie setting jest bardzo dziwaczny, w ogóle stylistyka przypomina jakieś tam, przypomina trochę taką, wiecie, stylistykę gier wzorowanych na PlayStation jeden, ja przynajmniej takie wrażenie odniosłem.
I w każdym razie jest to, tak jak powiedziałem, gra F P P. Tworzymy na początku bohatera i wszyscy ci bohaterowie są trochę tacy, mm, wyglądają jak jakieś zmutowane owady z jakiegoś powodu, ale lore tego świata odkryjemy już w trakcie gry. W każdym razie no, gameplay jest bardzo prosty. Dużo tutaj używamy kopania, żeby kopać we wrogów, żeby kopać wrogów, żeby spadli, albo żeby kopnąć we wroga beczką czy kamieniem jakimś. No ale też szybko po jakichś paru minutach zdobywamy, zdobywamy broń do walki wręcz i po prostu atak podstawowy, atak silny i to wszystko. Mamy też po jakimś czasie zdobywaną broń palną, więc możemy też łączyć broń palną i właśnie broń białą. Później z tego co widziałem do, dojdą też do tego wszystkiego na przykład zaklęcia. No jest to po prostu gra, w której przemierzamy kolejne lokacje, atakujemy, ścieramy się z coraz, coraz trudniejszymi wrogami i przede wszystkim mnie ta gra zainteres- zainteresowała ze względu właśnie na klimat bardzo nietypowy i, i ten świat, więc gameplay może nie jest aż tak jakiś oryginalny i fascynujący, chociażby tak zaskakujący jak w poprzedniej grze, o której mówiłem, ale jest porządny, ta walka sprawia satysfakcję, unikanie ciosów, mimo że nie ma tutaj jakiegoś uniku dedykowanego czy rolowania jak w Soulsach, to po prostu trzeba dbać o pozycjonowanie odpowiednie, trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać na przykład, żeby pójść nad krawędź, kiedy, kiedy użyć granatu, bo mamy też na przykład granaty na wyposażeniu, a kiedy nie, kiedy próbować strącić wroga w przepaść, albo kiedy kopnąć w niego jakimś głazem wielkim, żeby oszczędzić amunicję, czy coś takiego. Więc podstawowy gameplay bardzo prosty, ale potrafi stanowić wyzwanie, bo też jak tutaj jesteśmy nieostrożni, to łatwo zginąć, więc Hark the Ghoul tym wszystkim zwróciło moją uwagę. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną, to chyba najbardziej oryginalnym z demek, o których powiem dzisiaj, jest Morsels. I Morsels to jest gierka, którą wydaje mi się zapowiedziała Annapurna Interactive już ze dwa lata temu może. W każdym razie jest to bardzo fajnie prezentujący się wizualnie rogalik. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną, to naprawdę trudno mi porównać tę grę z czymkolwiek innym i bardzo, bardzo mi się spodobało pod tym względem. Właśnie szczerze mówiąc, pod względem klimatu i oprawy graficznej. No ale też poza tym to jest bardzo fajna gra właśnie w stylu, w stylu rogalikowym, która z kolei jeżeli chodzi o gameplay, to trochę może się kojarzyć z grami takimi jak na przykład Binding of Isaac. Ponieważ ogólnie założenia są takie, że niby gramy myszą, ale tak naprawdę jak wychodzimy już na planszę z naszego huba, z bazy, to wybieramy, znaczy znajdujemy kartę. I każda karta daje nam do wyboru dwa, jakby dwie transformacje, tak? Bo my się zamienimy tak naprawdę w inną postać, więc zamieniłem się raz w jakiegoś kwiatka, a raz w jakiegoś, nie wiem, gluta różowego chodzącego, który wyglądał jak Kirby trochę, albo ten z Pokemonów, ten taki, nie pamiętam jak on się nazywa. W każdym razie chodzi o to, że tutaj atak podstawowy, przynajmniej z tego co widziałem w demie, działa tak, że każdy bohater, każda postać, w jaką się zamienimy, ma atak podstawowy, który polega na strzelaniu po prostu pociskami i jeżeli wciśniemy kierunek w górę, czyli W, to strzelamy w górę. Jeżeli klikniemy tam kierunek w dół, to strzelamy w dół, wiecie, to jest takie kierunkowe właśnie jak w, jak w Isaacu.
strzelanie pociskami, no ale każda postać te pociski ma trochę inne, jedna ma szybsze, druga ma wolniejsze, ale mocniejsze i tak dalej. Każda postać ma też jakiś specjalny atak. No i podczas runów, podczas po prostu rozgrywki możemy zdobywać różne rzeczy, które na początku nie wiemy, bo znowu jak w Binding of Isaac, nie wiemy, jak niektóre przedmioty, które znajdujemy, się zachowają. To znaczy podniosłem jakiegoś kotka z czerwonymi oczami, odrzuciłem go po prostu i okazuje się, że on wybucha po chwili. Mamy inne właśnie przedmioty, które nie wiemy, co robią i musimy eksperymentować za pierwszym, drugim podejściem, jak one działają, a potem już wiemy przy kolejnych podejściach, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo fajne takie do eksperymentowania i odkrywania rzeczy rogalik. No i jednak ta oprawa graficzna naprawdę robi robotę i tym przede wszystkim zwróciła moją uwagę ta produkcja i dlatego też wylądowała na mojej wishliście. Kolejna gra to gra, na którą czekałem, bo twórca Sorceress stworzył w przeszłości, w tym roku właściwie wydał tę grę. Nazywa się Fly Knight. To był bardzo fajny Souls-like, taki minimalistyczny, ale no, no bardzo nietypowy, jeżeli chodzi o taki feeling rozgrywki. I on właśnie tworzy grę Sorceress, to jest jego główny projekt, na który cały czas zbiera pieniądze na Kickstarterze. I jest to produkcja, która trochę mnie jakby zmyliła, bo miałem wrażenie, że od początku będzie tu dostęp, dostęp do magii, że gramy no czarodziejką, więc tą magią będziemy się bawić. Bardziej jest to po prostu immersive sim, czyli po prostu wiecie, no interakcja z otoczeniem na różne sposoby, kopanie w różne rzeczy, rozwalanie, popychanie jakichś przedmiotów, żeby wpadały na wrogów i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj fajne, magiczne, magiczne narzędzia, które potem znajdujemy, urozmaicają nam tę zabawę. Ponieważ mamy na przykład jedną z pierwszych broni, jakie znajdujemy, to jest broń, która po prostu tworzy bąble, bańki. I w taką bańkę możemy na przykład ym, zamknąć skrzynię i zacznie się to unosić. I to wykorzystujemy na przykład po to, żeby dostać się w niedostępne miejsca. Albo na przykład możemy w bańkę zamknąć wroga i on się unosi i potem spada i otrzymuje obrażenia. Więc ciekawe takie eksperymentowanie z tym wszystkim. Potem zdobywamy też magiczną rękawicę ze strzelaniem błyskawicami. Zdobywamy także oczywiście zwykłe bronie. Też warto zwrócić uwagę, że to nie są tylko czary i jakieś tam magiczne bronie, ale też mamy normalnie miecze, łuki jakieś do dyspozycji i tak dalej, i tak dalej. Potem zdobywamy też broń, która w ogóle elektryzuje wszystko dookoła i możemy też takie metalowe kołki wbijać w różne punkty na obszarze, potem strzelić w to raz podstawowym strzałem tej elektrycznej broni i po prostu wszyscy zostają porażeni prądem przeciwnicy. Więc jest tu dużo takiej zabawy, wiecie, po prostu to, to nie jest gra, w którą się gra dla fabuły na przykład, nie? Czy nawet dla jakichś ciekawie zaprojektowanych starć z bossami, czy coś takiego, tylko po prostu na tej zasadzie, że okej, po prostu fizyka tu jest bardzo fajnie zrobiona, tego jak uderzamy we wrogów, jak oni się zachowują i tak dalej, i tak dalej, i dlatego chcemy eksperymentować z tymi narzędziami, które tu twórca przygotował i po prostu bawić się tą grą, więc ze względu na to wszystko Sorceress na pewno będzie warte uwagi, chociaż no kurczę, mam tu jednak pewne zastrzeżenia, bo moim zdaniem trochę za wolno się ta gra rozkręca.
że jednak fajnie byłoby mieć dostęp do tej magii od samego początku, a nie, że na początku mamy tylko kopniaki, potem zdobywanie, zdobywamy broń białą, potem coś tam, potem coś tam, więc tak, ale no, to może przesadzam, w pełnej wersji może to nie będzie aż tak razić. I ostatnia produkcja, chciałem, o której chciałem powiedzieć, to jest bardzo fajny, dynamiczny F P S, nazywa się VOID Breaker i jest to gra, która też jest rogalikiem, tak jak Morsels na przykład wcześniej, o którym mówiłem, tylko to jest rogalik no taki no bardziej typowy, bo tutaj mamy po prostu, jest, gramy chyba sztuczną inteligencją, kimś takim, jakimś robotem, w każdym razie naszym zadaniem jest po prostu testowanie jakichś umiejętności bojowych, taka jest fabuła, więc zaczynamy kolejne runy dosłownie, bo tak nam nawet każe gra, żeby właśnie testować siebie samego w walce. No i otoczka fabularna, whatever, jakby nawet szkoda trochę, że no nie da się przewijać cutscenek, bo na przykład pierwsza taka dłuższa cutscenka, która się pojawia po tutorialu, jest za długa i trochę miałem jej dosyć już, no bo to nie jest jakieś super oryginalne wszystko, ale w każdym razie gameplay jest bardzo przyjemny, to znaczy głównie za, za sprawą tego, że mamy tutaj mocny nacisk na destrukcję otoczenia i bardzo szeroko dostępne, że tak powiem, są różne wybuchające beczki i tak dalej, które, które możemy chwytać i którymi możemy rzucać w różne obiekty. I na mapach zawsze są jakieś budynki, jakieś tam daszki, jakieś kolumny i rzucając w nie granatami czy właśnie wybuchającymi przedmiotami sprawiamy, że one się bardzo, no nie jest nie jakoś super efektownie, ale się rozpadają, roz-, zawalają i spadają na wrogów. I to jest taki główny gimmick, że musimy jakby jak najwięcej powodować destrukcji, żeby na wrogów spad-, spadały różne odłamki otoczenia i tak dalej, bo wtedy wrogowie są bardziej wrażliwi na nasze ataki bronią palną. Więc bardzo ciekawe założenie, muszę przyznać, takie bardzo nietypowe też, bo nie spotkałem się z czymś takim, że hej, rozwalaj otoczenie, żeby uwrażliwić twoich wrogów na obrażenia, więc tym takim ciekawym właśnie pomysłem na siebie, na taki core rozgrywki tej takiej typowej F P S-owej, VOID Breaker właśnie tym zwrócił moją uwagę, no bo jeżeli chodzi jednak na przykład o oprawę graficzną, to przyznam szczerze, że absolutnie tu się niczym nie wyróżnia i pod tym względem jest bardzo generycznie. Natomiast też co jest fajne, to to, że od samego początku, to znaczy nie musimy nic, nic ulepszać, ani tam zdobywać jakichś upgrade'ów, żeby zdobyć te umiejętności. Od samego początku mamy podwójny skok na przykład i dash w powietrzu, więc to, to, to wpływa, że jednak ten, ta walka od samego początku, nawet jak mamy w pierwszym levelu tylko pistolet dostępny, bo potem oczywiście będą inne bronie, to ten movement fajny sprawia, że od początku jest dynamicznie i przyjemnie. Także VOID Breaker też wam polecam. Także tak, to jest tych pięć dem, słuchajcie, bo mógłbym zrobić materiał o dziesięciu, piętnastu, ale po prostu też nie mam czasu, żeby w tyle demek teraz grać, więc jeszcze pewnie w weekend przysiądę, ale przed tym weekendem chciałem ten materiał opublikować jak najwcześniej, żeby to wam polecić po prostu. No i żebyście, tak jak mówiłem na samym początku, w komentarzach pod tym filmem polecali i mi, i innym e, oglądającym, innym widzom Gramy na Maxa, e, inne dema ciekawe, które ograliście, żebyśmy wszyscy przed tym nadchodzącym poniedziałkiem zdążyli je ograć, bo Steam Next Fest zaczął się w dziewiątego, i kończy się szesnastego czerwca wieczorem. Także mamy jeszcze kilka dni, żeby te demka sobie posprawdzać. Bardzo polecam, przeglądajcie Steama i naprawdę zawsze można znaleźć mnóstwo, mnóstwo fantastycznych gier i też Steam Next Fest jak zawsze przypomina, że najciekawsze gry w tej branży to jednak są zawsze indyki. Także tak, dajcie znać, jak wam się te demka podobają, komentujcie śmiało i do zobaczenia w kolejnych materiałach.